Eugeniusz Tyrajski, pseudonim w Szarych Szeregach Genek, w Baszcie od czterdziestego trzeciego roku od lutego Sęk. Urodzony ósmego października tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Nowym Brwilnie koło Gostynina. Moja matka urodzona w Warszawie. Ja całe życie mieszkałem w Warszawie.
Jak pan pamięta społeczność żydowską przed wojną?
E, może nawet pamiętam nie najgorzej, dlatego że ja mieszkałem, na, tak jak mówiłem, na tych ulicach, yy, znaczy Łazienkowska, Róg Rozbrat, a obok była ulica Przemysłowa, której część od strony Czerniakowskiej była w większości zamieszka-, zamieszkana właśnie przez społeczność żydowską, sklepy żydowskie i tak dalej. Ale y, ja nie przypominam sobie, żeby były jakieś, y, jakieś złe stosunki między Polakami a Żydami. Wręcz przeciwnie, raczej yy, ludzie kupowali normalnie w tych sklepach prowadzonych przez Żydów i, i, to, i chyba tam nawet nigdy się nie mówiło na ten temat. To, tak jak pamiętam, te, miałem trzynaście lat wówczas, no ale raczej doskonale mogę powiedzieć, że pamiętam ten okres jeszcze przedwojenny.
Jak pan pamięta pierwsze restrykcje w stosunku do Żydów? Czy w ogóle się o tym mówiło? Co Polacy mówiło, mówili?
Mówiło, o, nie, oczywiście, że mówiło się, to było na pewno, ponieważ myśmy, ja myślę, że w tym moim otoczeniu to właściwie nie było żadnych osób, którzy by, którzy by byli nastawieni jakoś negatywnie w stosunku do, do społeczeństwa żydowskiego.
Mhm.
Także oczywiście no, no, z ubolewaniem przyjmowało się takie informacje, to jasne. No.
A moment utworzenia getta?
Słucham?
A moment utworzenia getta, to znaczy, co się o tym mówiło na ulicy, w waszej rodzinie?
Chyba nie. No więc specjalnie szczegół to trudno mi powiedzieć. Na pewno były rozmowy, to nie ulega wątpliwości. No, no tak jak mówię, z, z ubolewaniem się mówiło na, te, na ten temat, że Niemcy tak się zachowywali, ale przecież w stosunku do Polaków tak samo się zachowywali. Jeden z moich kolegów z tych szarych szeregów, yy, właśnie dlaczego o tym mówię, bo to teraz był listopad, dwunastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku yy, zginął w egzekucji ulicznej na Nowym Świecie. Tam zawsze dwunastego listopada lampkę zapal, bo tam jest tablica wywieszona. Nowy Świat przy ulicy Wareckiej jest taka tablica o tej egzekucji trzydzieści osób rozstrzelanych dwunastego.
No to, także no przecież Polacy też wtedy ginęli. Jako przykład właśnie podaję tego.
Czy ten kontakt był utrudniony, bo Powiśle daleko?
Też, też, ja też to opisuję. Słucham?
Powiśle było dość daleko od dzielnicy żydowskiej. Czy to też dlatego?
Ta, no właśnie, właśnie dlatego, właśnie dlatego te kontakty yy, poza tym, ja mówię, ta ulica Przemysłowa, tam gdzie, gdzie była ta taka yy, pewna część takiej ulicy, gdzie mieszkało to trochę społeczności żydowskiej, to poza tym ja właśnie nie miałem kontaktów żadnych.
Mhm. A czy kiedykolwiek był pan w, w okolicy getta w czasie okupacji?
Chyba byłem, ale, ale, ale nie pamiętam chyba.
Mhm.
Pewnie tak, na pewno tam z kolegami żeśmy może, chyba tam żeśmy coś, co mi się tam co nieco kojarzy w głowie, że tak jakbyśmy tam poszli, zobaczcie, jak to jest z tym. Aha, o, już wiem, był przejazd tramwajem przez jakąś część ulicy, yy, przez getto. Ale to już nie pamiętam, jaka, jak, jak się nazywała ta ulica. To była, to była linia tramwajowa w kierunku Żoliborza. Bo ja tam na Żoliborzu miałem kontakty. O, no to, no ale tak, bo ja właśnie mówię, że miałem kontakty na Żoliborzu.
I jeździł pan tym tramwajem?
Jednakże, ale to tramwaj wtedy był, nie, nie wolno było oczywiście z tramwaju wysiąść, ani... No,
Mhm.
chyba tam jakoś Niemcy przy tych wejściach nawet wtedy stali na tym, bo pierwszy, pierwszy przedział, jak tramwaje były takie dwuwagonowe. Wagony nie były właściwie zamykane. Pierwszy przedział na pierwszym wagonie był przeznaczony nur für Deutsche, tylko dla Niemców. I chyba tak, że przy tym przejeździe, chyba przy tym, nie jestem taki na sto procent pewien, ale musiało chyba tak być, bo jeśli ten tramwaj przejeżdżał fragment przez ten teren getta, albo może nawet to było tak, że, że ten fragment ulicy, przez który przejeżdżał ten tramwaj, to chyba był jakoś, że niedostępny. Tak, bo nad tramwajem było zrobione przejście z jednej części getta na drugą. Teraz dobrze sobie przypomniałem, że yy, także ta, ta ulica była yy, z obu stron ogrodzona, tylko ten środek jezdni udostępniony właśnie dla tych tramwajów.
Myśli pan o Chłodnej.
I w jednym miejscu nad tym było to przejście, gdzie Żydzi mogli przechodzić z jednej części tego getta do drugiego. O, to na pewno to mi się teraz przypomniało. Także tak to było, także to nie, nie musieli pilnować, czy kto wsiada, czy wysiada, bo ten tramwaj przejeżdżał po prostu przez ten fragment getta odizolowany od, od reszty.